Dzisiaj wybraliśmy się do Nowej Rudy na basen miejski. I właśnie wchodzimy. Basen miał otwarcie w tym roku w lipcu. I z tego co wiem, przez okres 5 lat jest darmowy. Można korzystać, po prostu się wchodzi. Ale duży jest ten basen.
Ale jest zimna woda.
Zaraz zobaczymy.
28 stopni ma cieplutko.
Baseny są podgrzewane, z tego co wiemy dwa chyba są podgrzewane. Tu przy wejściu mamy temperaturę powietrza spisaną. Duży basen jaką ma temperaturę, mały basen 28 stopni i brodzik. Co można zjeść? Co, misia? Tosty?
Tak.
Poczekaj, pokaż. Hot dogi, nuggetsy, tost wieprz, krążki cebulowe i frytki.
Frytki.
No, ale nie ten, nie masz. Chodź, idziemy się przebrać. Chodź, Hubert. O, są lody i napoje, i dodatki, i kawki. A bo z tego co wiemy, to kawa tutaj jest od właściciela lokomotywy. Także na pewno jest kawa wyśmienita. Chodź, misia, idziemy, są przebieralnie. Po tej stronie idziemy do przebieralni, ho.
Gdzie można?
Tutaj się można przebrać. Są przebieralnie.
Do umierania.
No. Zobacz, tutaj wejdziemy sobie do przebieralni.
Tak.
Chodź, się przebierzemy. Nie?
Tak.
Tak. Także tu mieliśmy przebieralnię, a tam mamy WC na tryski. Zobaczymy. Chodź. No. Chodź, misia, zostaw tam. Także tak wygląda tutaj damska toaleta, bo tam okazało się, że jest męska, no nie, misiu? Tak. I tutaj mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, cztery toaletki. Także wszystko jest świeżutkie, pachnące, no nie, misia? Tak! Wychodzimy. O, a tam mamy toaletę męską. Jest też pokój przyjazny mamie i dziecku, także tutaj zapewne trzeba wziąć kluczyk. Są natryski. Wejdziemy jeszcze, ale też jest to zamknięte, więc pewnie trzeba wziąć sobie kluczyk.
Mamy jakieś dwie zjeżdżalnie, ale widok jest cudowny tutaj, naprawdę. Trochę jakoś tak tutaj jest zachmurzone. W Dzierżoniowie było cieplutko, słońce prażyło, a tutaj jakoś jest, ta pogoda jest inna. No, ale skorzystamy, zobaczymy. Seweryn już jest w wodzie. Cześć, misiu! Hej! Tu mamy 0,6 metra, także jest płytki ten basenik. Nie wiem, jak tam dalej, zobaczymy. Tu mamy możliwość skoków, bo jest miejsce przeznaczone do tego. No, ślicznie, misia. I tam jest możliwość skoków, tam jest 4,6 metra i ta mniejsza 2,2 metra. Także może mama zeskoczy dzisiaj, co? Do wody? Zrobimy taki skok? Salta nie będziemy robić, co? Ale na bombę? Skoczymy na bombę?
Nie, ja nie skoczę.
<laughs> Ty nie skoczysz na bombę? A mama może skoczy na bombę. Przetestujemy ten skok do wody. Maksymalnie 4 osoby na piętrze. Cześć! O ja pierdziulkam, ja chyba jestem za stara na to! Masakra! No skacz. Ja dziękuję, nieźle, no nie? Ale jest <laughs> wyzwanie. Skoczyć? Skoczyć czy nie? Nie? <laughs> Co, skaczemy? Tak? Na raz, dwa, trzy? Dobra, nie ma tam nikogo? <laughs> Dobra, to nie patrzę na to. Raz, dwa, trzy. <laughs> Mamy tu rwącą rzekę i tu jest już 1,20 m. Ale obok są ratownicy, więc basen jest strzeżony. Matka wariatka. Juhu! Włosy muszę sobie poprawić, bo mi się posrać. Uhu! Uhu! Lecie! Pędzi, leci! Uhuhu! Lecimy? Czekaj, jak nikogo nie będzie. Ła! Ła! <laughs> Jak w osieku, no nie?
Gdzie jest ta piłka?
O, cześć!
Jest ta piłka!
Nie, tu nie wrzucam, bo tutaj nie weźmiemy tego.
Jest ta piłka! Do środka!
Do środka tu, to czekaj, jeszcze weźmiemy, a tam jest fala.
To są do fali!
Tam jest fala, no.
To są do fali!
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Zobacz mi się jeszcze, jak tam woda pryska.
Ratownik klika.
No nie wiem, może tam skaczą za bardzo. Dobra, my opuszczamy już basen w Nowej Rudzie. Jedziemy na obiadek do Czech, no bo jest tak blisko, że grzech byłoby nie skorzystać. Bardzo nam się basen podoba. Jedynym minusem jest jedzenie, którego tak naprawdę nie ma. Są niby napisane, że można zamówić sobie jakieś tosty. No babcia jest tam. Chodź. Ale nie było takiej możliwości, bo dzisiaj jakoś nie było tych tostów. Wzięli sobie tutaj chłopaki po hot dogu, ale mówią, że był bardzo średni. Więc tutaj, jeżeli chodzi o gastronomię, to było tak słabo, a tak to jesteśmy zadowoleni. No i tyle, no nie, Beryn? Lecimy na obiad. Pa!